Siemaneczko, jest ze mną dzisiaj? Osiek! A co będziesz robił ze mną dzisiaj?
Oglądał filmy.
Porno, dobra, pozwalam ci.
Dobrze.
A dzisiaj gramy w Spiral Knights. Trochę ściszę muzyczkę, bo pewnie będzie za głośno. I jak już zauważyliście, nagrywam dlatego, że naprawiłem laptop. No.
Tak, bo nie umiesz się nim obsługiwać.
Ojeny, co to? I had over. Dobra, nie chcę mi się czytać. Tam za dużo tego jest. Coś tam o bombie doczytałem, tylko tyle. Tu wyjście jakieś, może tu coś jest. Poeta bomb. No ale co ja mam z tym zrobić? Okej. Aha, mogę sobie zamienić.
Mów coś do widzów.
Czekaj.
Powiedz, że jesteś gwiazdą YouTube.
I dobra, już jestem.
Powiedz siostrzyczce, że jesteś gwiazdą YouTube. Tak, tak, powiedz jej.
O rany, rany, rany. Okej, that whole.
Ty jeszcze nagrywasz?
Dobra. Tak. A, to ja mam przytrzymać to. O kurde, ale super to jest.
Może mów coś. Mów coś do swoich fanów.
O, ale nie, wolę miecz. Gdzie ja mam miecz? Gdzie ja mam miecz?
Miecz?
No miecz muszę wziąć do ruchania. O kurde! Ty czekaj, bo tutaj są jakieś zombiaki.
Uff.
Co to za robaki?
Co?
Z jakimiś robakami walczę. Kurde, przez tego torrenta mi... Przez tego Google Chrome mi tak laguje. <laughs> Nic nie powiedziałem.
O, jaki typek.
Cicho.
<laughs>
Ja nic nie powiedziałem, jestem różową babką. <laughs>
Nie, nie. Źle to powiedziałeś, jesteś rudy.
Nie.
Tak.
Na kamerce zaraz ci pokażę. Czekaj, wyłączę to, co tam ci powiedziałem.
<laughs>
<laughs> Cicho. Ja nic nie powiedziałem przecież.
Niczego nie powiedziałeś, tylko swoim widzom. Wiesz, że oni mogą się czuć urażeni w tym momencie?
Oj tam.
Nie doceniasz ich.
Nie doceniam ich możliwości.
Dobrze. Więc tak, widzowie Daniela, proszę o to, abyście przeszli na mój kanał.
Tak, link będzie w opisie i trzeszczy ci mikrofon.
Dobrze.
O, już nie pierdzi. O ja. Nie, nic nie chcę. Teraz tylko... Aha, tu muszę teraz wyjść.
Daniel, słuchaj, jest taka sprawa.
Jej, co?
No nic.
Mówiłeś, że jest sprawa.
No nie ma już sprawy. Więc tak, widzowie Daniela, a nowy kanał Daniela to jest Osiek Games.
Tak, usubujcie go.
<laughs> Okej.
Link będzie na pewno w opisie, ale i tak zapomnę dodać. I na pewno w opisie wam dam... Uuu, dobra.
Do vlog to
Nie, w opisie dam na pewno link do fajnej tapety, którą zrobiłem ja, oczywiście, jak to inny. A tam jest misja, dobra. I tą tapetę będziecie mieli na pewno w downloadzie. Znaczy, <laughs> w downloadzie, w opisie. Tu co jest? And... Czekaj, ja szukam mapy. Znaczy, Koliseum, co to jest Koliseum? A, nie chcę mi się.
Koliseum? To pewnie jest Koloseum.
Koliseum, nie Koloseum.
A.
Dobra, teraz tylko gdzie są te misje? Gdzie jest następna misja? Where is next mission?
Mam smutne wieści.
Czekaj, co?
Czekaj, jak ja wymyślę, to ci powiem.
Tu, tu. Jeszcze. Co ja zrobiłem? What the fuck?
Więc tak, ja też bym chciał was poinformować, iż oż, auż, iż o, o. Z tej gry też nagram swój kanał, więc może będziemy razem nawet.
Tak, razem jak to się chyba gra solo, z tego co wiem.
Co?
Z tego co się domyśliłem, tutaj się gra solo.
Cicho. Bo gramy razem solo.
Spoko, zawsze spoko, nie?
Razem survival pogramy sobie na mój.
No spoko, mi tam pasuje.
Dobra. Mi też.
Na odwrót. To jest <laughs> gówno.
Ale co gówno?
O! To będzie chyba ładnie wyglądać.
Patrzysz na wygląd?
Proto... Robo... Tak. Protobomb dajmy tu. Nie no. Omni wręcza będę miał. No.
Wiesz co? Zmienić mogę twoje nastawienie do życia, bo...
Bo główienko.
Bądź... Nie, nie dlatego, ale zaraz idę, wiesz co zrobić? Zaraz będę szedł sprzątać w pokoju.
A, nie mogę więcej. Aha, spoko. Fajnie, że się przyznajesz, że jesteś bałaganiarem.
Dzięki.
Ale ja coś mówiłem?
Tak, powiedziałeś, że idziesz sprzątać pokój. <laughs> Tyle wystarczy.
Ty nie musisz?
<laughs> Na razie nie. <laughs>
Tak.
Ojej. Czekaj, teraz tak. Tu. From play solo. Join party, play solo, start. Chyba tak się w to gra, nie wiem. Jak ogarnę, jak się w to gra, to będzie dobrze. <laughs> O, tu jeszcze coś jest. Nie, tu nic nie ma.
Czekaj, to jest zaraz...
Aha, spoko, nie słuchajcie. 10 z tych takich chyba muszę mieć, tak? Yeah! Idziemy na dół, baby. Mhm. Dobra. Te ładowania, te ładowania. Czekajcie, ile w ogóle nagrywam, nie wiem. O, ja cię. 22 minuty powiedzmy gramy, z tego co widzę w tą grę już, no to z 20 minut będzie, to tak kończymy. Znaczy nie 20. Dobra. Jest 15 minut już chyba nagrania.
Dobrze, to skończymy za 5 minut.
Tego nie chciałem rozwalać.
Danielo, powiedz mi jedną rzecz.
Roboty.
Ile renderujesz taki swój filmik?
Dość chwilę, bo teraz w ogóle będę renderował chyba Camtasia Studio. Wcześniej renderowałem czymś innym. O kurde.
Ja też chwilę renderuję w sumie.
Jaką Cinemą?
Co?
Usłyszałem, że renderujesz Cinemą. Trochę dziwne, jak renderować Cinemą 4D.
Powiedziałem, że też renderuję chwilę.
Aha.
Dobra.
Bo jesteś głupi.
O, Jezu, ty rudy, co?
Nie jestem rudy. Chcesz moje zdjęcie?
Tak.
No problemu.
Okej. Sam sobie zaraz zobaczę.
A, trzeba chyba tam...
Co zaraz przyjdzie?
A, nie mogę sobie iść drugi raz. Tu. Dziwne te sterowanie w tej grze.
A, ja mam bombę. Wyjdźmy i dajmy tu. A, nie działa. <laughs> Dobra. Dobra, weźmy se heala. Czy coś tam innego. I teraz klucz. Tu, tu, tu. Ej, to Osiek jeszcze w ogóle jesteś? Hello. MX.
Wiem, że jestem wyciszony. Wiesz?
A, tarcza. Spoko.
Dobrze. Też się cieszę. Wiesz co, Danielek?
Co Osiek, mały gejuchu?
<laughs> Spadaj ty.
<laughs> Bo co? I tak wiem, że jesteś gejem.
Co, jesteś gejem, mówisz?
Nie, ty jesteś gejem. Przyznaj się kiedyś tam na tym MCH.
Co?
Nie pamiętasz?
Nie.
Jeszcze Kraftu mówił, że jesteś. Po pierwsze zacznijmy od tego, że każdy mówił, że jesteś.
Ale my to mówiliśmy dla zabawy, tam każdy sobie codziennie ciśnie.
Ghost Block. Już wiem, o co chodzi z tym Ghost Blockiem.
Co? To dobrze, że wiesz.
Ja dobrze robię, tak? Mhm, fajnie.
Dobrze, a co ja tak nie powiedziałem?
<laughs> Nie, w ogóle.
<laughs>
Weź się lecz, człowieku. Jesteś chory psychicznie.
Dobrze. Ja?
Ach to!
Gdzie? No nie wiem, no ty myślę, że ty. Ale mi pojechałeś.
Ojeny. Aż ci się chyba sucho zrobiło, nie?
Mhm.
U, to źle.
Wiesz, jak ja się uraziłem w tym momencie? Ja nie...
Ojeny, kto mi pisze? Czekaj.
Co? Ja ci piszę, no a co myślisz?
Czekaj, bo Dymuś mi pisze.
Dymuś?
No, bo mam zamiar...
Zrobić napad na bank, tak?
Nie chcę, nie chcę, nie, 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 ja go zabiję.
Dobra, Facebook, gdyby nie to.
O kurde. Mam bossa. Aha, boss na 4 hity.
To należy.
Spoko.
<laughs>
Ale mi to boss.
Ale kurde, twardziel.
No wiem.
Ja. Ej, ja bym go chyba nie rozwalił.
Twardszy od ciebie, więc wiesz.
No.
A o to chodziło? Dobra, hilnąłem się, a ten mi znowu coś napisał.
Kto? No jasne, że ci napisał. Takiej kobietce jak ty.
Napiszę ci potem, z czego byśmy mogli nagrać let's playa.
Mi?
Tak, to se kupisz grę.
Ja?
Tak.
Aha, myślałam, że gadasz do tego kolegi.
Na Ceneo ci podam linka.
A druga? <gasps> Znalazłem twój fanpage, no nie wierzę, jedna osoba lubi.
Bardzo. Za tego, za 0 złotych, wiesz.
Tak?
No.
Lol. Ej, ty masz jakieś zdjęcie na fanpage'u? Takie główne.
No. Jedno.
Ale takie główne zdjęcie.
No mam.
Czekaj, to tu jakąś twoją podróbę znalazłem chyba.
W ogóle weź, wiesz, ile Demoman ma tych fanpage'ów na fejsie?
Nie. Nie.
Czekaj, 7 chyba.
Lol. Ej, jak twój się fanpage nazywa na fejsie?
No. Danielo412. Masz na moim kanale YouTube.
Dobra. YouTube. Yo. Przez przypadek wszedłem na pomper.pl.
Czyżby mi się gra zbugowało? Aha, spacebar. Keys, arrow keys and spacebar. O kurde, to gówno do mnie strzela.
To świetnie.
Wiem, zajebiście.
Świat według Daniela, odcinek pierwszy.
Jens, kiedy to jest? Weź przestań, muszę wreszcie zacząć nagrywać to. Dobra, tarczę poużywam trochę, bo tarcza szmato.
Mhm. A co mam poszukać ciebie na kanale?
No mojego fanpage'a!
Grup.
Głupku. <laughs> Szczurku dostaniesz.
Czekaj, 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 żadnego fanpage'a tam nie widzę. Ty nie masz fanpage'a, oszukujesz mnie.
Oj tam. Czekaj, weź www.facebook.com
Slash.
/pages/Danielo412.
Nie odnalezionej strony, sorry.
No to weź tego, czekaj. Ja nie mogę.
Potem mi link wyślesz. A w tym czasie ja sobie...
Czekaj, bo... O! Skończyliśmy i level up. No, wreszcie. Believe. <sighs> Dobra, więc to będzie na tyle, jak się zabuduje tylko. Będzie tak może po dwie misje. Na tego. Gdzie ja jestem? O! Co ja tam widziałem? No, jak widzicie, już mamy coś innego. To tak, to zobaczmy. <laughs> Ojej, czkawka zaraz będzie chyba. Gdzie wszyscy? Wywiało wszystkich? What the hell? To jest to moje, co ja miałem. Dobra. Pójdźmy tam zobaczyć. O! Czyżbym nie miał broni?
Tam mogę?
Ty, czekaj, czekaj, o co kaman?
Nie wiem, o co ci chodzi. Tylko mówię, że jestem.
Play solo. Ty, można i nagrać multi. From party. Open to friends, open to guild. Guild. Czekaj, EQ muszę sobie zmienić.
Dobrze.
I tu. Nie, nie, tu. Robo, proto i hash. Na to i punch gun. Tylko czemu ja broni nie mogę używać? Czekaj, dobra, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. A, tam coś jest, czekajcie. Tu jest? Nie, nie ma. Nie. Tam znikło. Nie, no czekaj. O co kaman?
No nie ma co robić dzisiaj. Zaraz mi wyślesz do tego Ceneo, nie?
Co?
Zaraz mi wyślesz link do tego Ceneo.
No spoko, spoko. Tutaj patrzę, o co kaman. Mi pokazywało nagle jakiegoś chyba ludzika i mi znikło. Nie wiem, dobra. <clears throat> To tyle na pierwszy odcinek z gry Spiral Knights.
A czekaj, to ja się przywitam z widzami. Dzień dobry.
Ale ty już się dawno chyba witałeś.
Nie, nie witam się.
Nie? Aha, spoko.
Bo mi nie pozwolili. Dzień dobry.
No tam. I do widzenia. Zarazem.
Do widzenia, do widzenia, cześć.
W następnym odcinku będziemy mieli jakąś misję.
Pieniądze, kobiety, dragi, dopalacze.
Tak, i seks. Wszystko.
No, wszystko.
Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, bo hajs się musi zgadzać, ale ja i tak nie mam.
Tak, i wchodźcie na nowy kanał Daniela Osiek Games.
Tak, jasne. I ją subskrybujcie. Więc cześć, papa, hej!
Jo, jo.